Idziemy zobaczyć na wyciskarki wolnoobrotowe w sklepie, w którym rozwaliliśmy ekspres. To jest ekspres do kawy, nie ciągniemy.
Jaki nie dziwny.
No, tu się wsypuje kawę i robi się kawka stąd. Taki inny niż ten nasz, nie? Tu to są już w ogóle takie szalone, popatrz, jakie szalone ekspresy. Ale my szukamy... O. Teraz, słuchajcie, my pijemy cały czas czarną kawę i mam wrażenie, że taki ekspres by nam w stu procentach wystarczył. Tu jest ten Philips, którego y, chatbot polecał.
On jest taki spoko? Nie wygląda spoko.
Nie, wygląda strasznie dziwny. Ten też.
Tak.
Ale patrz, to by weszło koło ekspresu. Oj, ma uchwyt. Wygląda jak stacja do żelazka.
O kurcze.
Ciężkie?
Spróbuj.
No.
Jedną ręką nie ma szans.
A nie, no ty chyba się nastawiałeś, że to ultra lekkie będzie, nie?
No.
Nie, no to ja wiedziałam, że one takie są dość spore. Wiesz, co to jest?
Co to?
Toster. Tu się wkłada chlebek, naciska się, on robi tost, piecze ten chlebek i potem ten chleb wyskakuje. Na pewno w jakiejś bajce widziałeś.
A to chleb i to się kręci i, i włączuje i to to chleba maszyna.
A skąd ty to wiesz? No ale my nie mamy takiej. Skąd ty to wszystko wiesz?
No skąd?
Do chleba.
A skąd wiesz, że to jest do chleba?
Gdzie to widziałeś?
Blue.
No w Blue to było?
A nie przypadkiem mama ci chwilę temu opowiadała?
Tak.
Boże. Wychodzimy. Wszyscy jarają się tymi czajnikami.
No ale mama kosztuje siedemset miliardów.
A ja bym chciała z tego toster.
Słyszysz?
I czajnik też bym taki chciała.
No ale mama kosztuje siedemset.
Następny czajnik, który chcę, to chcę ten, kochanie.
Nie chcesz jej?
Chcę cza... Co?
No tej wyciskarki.
A co, bierzemy ją dzisiaj?
No ale nie chcesz.
Chcę! Miko, chodź, idziemy do kasy.
Ma uchwyt.
Ma uchwyt. Ostatnia. Fajnie. Dobra. <laughs> Jeszcze wyjdziemy z wyciskarką dzisiaj. A nie, to myślałam, że to są.
Bierzemy.
Tak, bierzemy, będą soki. Będziesz robił soki.
Soki.
A ty uwielbiasz soczki z owoców. Tam się wkłada i robi się soczek.
Tak, zleję i wypija.
Mhm.
To co, jeszcze do Lidla?
Blanka wody.
Tak. Jedziemy po owocki, Mikołaj.
Tak.
Czemu ci mam wziąć na ręce?
Widzę.
Chcesz widzieć? Okay. Ale tylko na chwilę, bo jesteś ciężki. Mamy wyciskarkę, będą pyszne soczki. Kto się cieszy, kto się cieszy, kto...
Ja, ja, ja.
To co, tak co rano pyszny soczek?
Krzyś, ona nawet imbir wyciśnie przecież, bo to jest wyciskarka.
Co?
Imbir wyciśnie.
Aha, ona no to no wyciska takie rzeczy.
Co ona wyciśnie?
Wszystko. Dotarliśmy do Aldi. W sumie dawno nie robiliśmy zakupów w Aldi, ale to mieliśmy najbardziej po drodze, już nam się nie chce kręcić nigdzie indziej. Kupimy owoce, bo jak wrócimy, to testujemy wyciskarkę. Także idziemy szybko, bo właściwie w lodówce nie mam nic po świętach. Chciałam kupić jakiś skyr, jogurty, nieduże zakupy, no ale co nieco potrzebuję. Zobaczymy, co jest. Aha, i w ogóle w Aldi podobno mm, są plastry miodu takie do kupienia całe. Mam nadzieję, że uda nam się to kupić tutaj, bo strasznie chciałam się w niego zaopatrzyć, bo jedliśmy go raz i był pyszny, a to też bardzo dobre dla zdrowia, dla odporności i tak dalej. Więc jak tylko będzie, to na pewno biorę. Pokażę Wam, czy jest. Ja absolutnie ostatni raz jechałam do Aldi. Nic nie kupiłam. Plastrów miodu nie było, nic nie było i muszę iść do Lidla, bo nic nie było.
Dime lo que, dime lo que tú quieres de mí, coqueta. Sé lo que te gusta es salir y se suelta. Cuando baila reggaetón pa' mí, que muñeca. Le gusta salir y seducir.
Ty już wyciągasz?
Nie.
Zaraz będziemy wyjmować, kochanie, zaraz.
To wyrzucisz.
Tak, wyrzucę. Mikołaj ma ważne zadanie, będzie odklejał naklejki. Tutaj z tego mango też możesz odkleić naklejkę. I będziemy robić soczek. Uważaj. Ojej, mango ciężkie, co? Super.
O mnie czekajcie.
No czekamy.
Końcam. Smisę końca marchewki.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale dodaliśmy światełko tam.
Tak, Krzyś zrobił. W Sylwestra.
I mogę ja wejść wyspę.
A po co na wyspę będziesz wychodzić?
Może tu być i będę wszystko widział.
To jest chyba sprzęt, który najbardziej dla Mikołaja jest cenny. Mikołaj uwielbia robić soka z pomarańczy, nie? Wyciskałeś. Jest! Udało się! Brawo!
Kochamy, jak jest bardzo dużo elementów.
Uwielbiam to! Ojej.
Ja to uwielbiam to!
Uwielbiasz to? Dobrze. Czekaj, ja ci pomogę, to... O, o Jezus Maryjko. Wiesz, to jest ważne są te elementy.
Może wyciągniemy to całe, co? No dobrze.
Mama myje jabłka.
Udało się nam go poskładać. Części jest sporo, bo dodatkowo jeszcze tutaj mamy i takie coś też.
I to też!
Dodatkowo mamy tutaj też do robienia lodów, ale to jeszcze nie obczailiśmy, dopiero będziemy to obczajać. I coś do smoothie i szczoteczka do czyszczenia.
Tu lęka!
A teraz my zamontowaliśmy sobie już to na soka. E, I tu Marta jeszcze znalazła, że tu jest taki przecinak.
Nóż. Tutaj wchodzi to, ten nóż wchodzi w to i nie trzeba ciąć jabłek. Nie wiemy, czy obierać pomarańcze. Ja chciałam nie obierać pomarańcze, bo to by było super.
Ja bym chciał obrać, bo uważam, że będzie gorzkie.
A Krzyś chce obierać, więc Możemy teraz obrać.
No to jak chcesz, to wrzuć najpierw na hardcora bez obrania i sprawdź, jak smakuje sok.
Czy zmieści się? I tak muszę.
Nie, musisz go przeciąć.
Gdzie tu jest włącznik, Mikołaj?
Tutaj.
Tak, możesz kliknąć. Jest jeden on.
Jeszcze raz?
Tu, tu trzeba nacisnąć. To jest z powrotem, wiesz? Jakby się coś zatkało. I dlaczego nie działa?
No, a drugą? Coś się zablokowało? Źle jest złożone? Na drugą?
Nic nie działa.
Coś, on tym ruszył i przestał działać.
Bez jaj.
Szybko poszło.
Mhm. Teraz możemy to podłączyć.
No nie mówcie, że się zepsuło.
Ale dlaczego? Nie wiem. A jak to wsadzę?
Nie!
Może zły kontakt?
Nie.
Co jest?
Coś, coś musimy źle robić. A, to jest niedociśnięte. Teraz idzie.
No ale co? To...
Tu jest blokada, że jak ci to od, odkręci się,
No dobra, no ale to się odkręca w momencie.
to coś jest źle może zrobione.
Widzisz? Samo się odkręca. Jakbym musiała to trzymać cały czas.
Nie, no to, no to nie jest zaklikane coś na pewno. Poczekaj. Dobra, zabezpieczenie działa.
Uuu.
Mikołaj od razu wrzucił.
Bez zastanowienia odwracamy tu i tu pchamy.
Ale delikatnie.
<gasps> Mieli ze skórką! Mikolson! Ale trzeba popatrz.
I co, skórkę... I skórka wychodzi?
Popatrz.
No co ty gadasz?
No miazga.
No.
Jak miazga.
Ale trzeba y, zrobimy tego jednego i sprawdzimy, jak smakuje sok. Czy nie jest gorzki.
Tak, tak. Ale zabiera, pięknie zabiera. Okej, powiem wam, że super jest to ym, y, zabezpieczenie, bo mamy jeden sprzęt, w którym to zabezpieczenie działa beznadziejnie, on się otworzył i całe ostrza tak, więc katastrofa. Super, że jest zabezpieczenie, to jest mega ważne.
To co, wylewacie sok?
Smoothie, a tu masz Smoothie Max, jedna pomar- dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku, szklanka.
To nie wylewa, tata!
No zaraz będzie.
Szklanka z jednej pomarańczy wyszła?
Z jednej pomarańczy wyszło dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku, idealnie na linii.
Ze skórką. No szok.
Mikołaj, i testujemy. A jaki czyściutki ten soczek, bo my mamy wyciskarkę do cytrusów i ona jest super. Wiecie, jak robię ciasto...
Możemy, mamo, zrobić jabłuszko!
Tak, już tylko coś powiem, dobrze?
Dobra!
Mamy wyciskarkę do cytrusów. Jak się wyciska na tej wyciskarce, to jest bardzo dużo takich paproszków. No po prostu tego miąższu, no nie?
Mhm.
A tu on jest czyściusieńki.
Wiesz, bardzo. Myśmy jeszcze zawsze przez sitko przerzucali.
Tak, powąchaj. Jestem ciekawa.
O, gorzki. Miałeś rację. Ale pyszny, taki delikatny, ale gorzki. Trzeba...
Jabłko jest dobre.
Trzeba obierać.
Jabłuszko jest dobrze, tak.
Będzie troszeczkę gorzkie, ale to zaraz zniknie tam ta woda.
Mogę tutaj dolać wody i wyleje się to.
Jabłko ma pestki.
Dolej wody, przepłucz go, no.
Może to też zależy od pomarańczy. To smakowało trochę jak sok z grejpfruta.
I zrobimy teraz jabłuszko samo dla testu.
Proszę.
O!
Uuu, popatrz jak ciągnie. Nawet nie ma czego popychać.
Nie ma czego popychać, on to zjada.
Nie ma czego popychać. Cały zjadł.
Ale?
No. Teraz będziesz mógł popchać. Delikatnie.
O! O!
Pijemy sam sok z jabłuszka.
Tak, próbujemy.
Proszę bardzo. Ty pierwszy.
Tak.
Dobra. Ten taki gęsty wyszedł.
Gęsty. Ale to wszystko zależy od jabłek.
Ja wygram.
<laughs> Dobrze.
Okej, no na pewno z witaminkami wygrasz.
Dobra.
Dobre, mogę? Dobre, tylko te jabłka zrobiły mus taki trochę.
Mhm.
Zrobiłem mu.
No.
Ale bardzo dobre. Bardzo dobre, ale tak jak mówisz, zrobiły mus. To są jakieś takie rodzaje jabłek.
Ale pyszne te jabłka. E, najlepsze są, będą twarde jabłka, nie takie...
Ja zrobię kolejne.
No.
Marcheweczka. Umyłaś?
Tak.
To wkładaj całą marchewkę. Ło.
Ale silny.
Uuu.
Marchewki.
No.
Ale powiem ci, że robi bardzo dużo tego soku. Trzeba jeszcze sprawdzić tą pulpę, czy jest, wiesz, odciśnięta dobrze.
Suchusieńka. Ups.
Cofnij.
A nie, bo tutaj... Czekaj, czekaj, czekaj.
Cofnij go. Może co? I teraz?
Nie, cały chodzi.
Za dużo, znaczy zablokowała się. Za dużo naraz chyba.
No ale to po jednym Mikołaj wsadzał.
O, dobra. Jest. Poszło.
U.
Uff.
To twarde marchewki są.
No.
Jeszcze jedna. I możemy wyłączyć.
Chcesz soczek z samej marchewki spróbować?
Mhm.
A potem je pomieszamy, co?
Uuu, pomieszane będą super.
Kolory.
Mhm.
Dobry.
Mm. Jedyne, do czego mam obiekcję, to do tego, że mm, nie wyciska tak soku, tylko jest bardzo dużo tej pulpy.
Bardzo dużo.
Że ja myślałam, że to będzie gładki sok, nie?
No tak, tylko z pomarańczy zrobił.
Robimy, robimy drugi.
Tak tylko z pomarańczy zrobił. No czekaj, wymieszajmy je.
To tamten smoothie to dopiero będzie przerzucał dużo.
No.
Wiesz, z drugiej strony zostawia ci bardzo dużo też jeszcze wartości w tym momencie.
No tak, to on będzie o wiele bardziej, szukając pozytywów tego, to tak, masz rację, będzie o wiele bardziej syty ten sok i
Wypijając takie coś, to i
Patrzny.
smaczny, tak. Świetnie to zrobiłeś, Mikołaj. Następnym razem trochę wolniej przelewaj, ok? <laughs> Ale z sokowirówki był bardziej klarowny.
bardziej, tak. Ale też się robiła taka piana niefajna, którą ściągaliśmy.
Robimy.
Próbuj teraz połączenie dwóch smaków.
Mm.
Mm.
<laughs> Lepszy, nie?
<laughs> Jak Kubuś chyba, co?
Jak kubuś.
Mm.
Do tego dołożyć banana i mamy kubusia. To z czego robimy następne? Ananasa? Dołożymy ananasa. Kto ma ochotę na soczek z ananasa?
Ja!
Ja też! O, popraw. Powinien tam wejść. O, jest.
Patrz. Musimy go popchać.
Jego. No, delikatnie.
Delikatnie. Nie tak mocno, żeby to nie za szybko. On ma powolutku to robić, wiesz? Powolutku. Powolutku. Tylko troszeczkę.
Czasami wystarczy chyba położyć to i to.
Tak, tak.
Ale bardzo soczysty.
Bardzo soczysty ananas. Jeszcze jedno.
Ostatni, no, bo już tyle wystarczy, no.
O, ten wciągnął. Uhuhu.
No to testujemy kolejny soczek.
Jeszcze drugi sadek.
Ona przeleje.
I co, ten też jest taki?
Ten wygląda jak z pomarańczy. Sam ananas.
Dobry.
<laughs> Jak się oblizujemy.
O, pyszny!
O, to ja już kojarzę.
O, to jest to.
Tam tego damy.
Chcesz to wlać tu?
No, dobra, zróbmy mieszankę.
Tak. Nie, saker.
Ja to wleję może, dobra?
Tobą.
Okej, ze mną.
Sprawdźmy smak.
Ananas pyszny. No i popatrz, jak jest wymieszany, to on ma zupełnie inną konsystencję.
Czyż to jest ten smak nasz?
Panie.
To jest ten smak.
Tak.
To co tam zrobimy?
To jest ten smak.
Och.
Tamto!
Co jeszcze? Pomarańczkę? Pomarańczy tu nie ma.
Nie ma.
Dajmy jeszcze pomarańcze.
Możesz wyłączyć na chwileczkę.
Pomarańcze z tej skóry.
Ale to też będzie dobrze zrobić sobie taki sok, dać go do lodówki, takiego kubusia Mikołajowi, a nie kupować tego kubusia, tylko będzie miał sobie, wiesz.
Tak. Ja tylko tak z grubsza go obieram. Nie, tego już nie będę obierał, no nie?
Tak, tak.
Tylko chodzi o tą grubą skórę.
To już nic, to.
Może mogę ja?
No, teraz ona się będzie przecinać. Zobaczymy, jak się przetnie. Okej, dobrze to wkładamy. O.
Teraz zobaczymy, jak smakuje pomarańczka.
O ty.
Bo nikt nie stestował poza mamą. Dobra, tu już spakowałem sobie ananaskę na później.
Uważaj.
A dopijemy to i będziemy robić najwyżej później jeszcze raz.
Tak, bo najlepsze jest świeży, no nie? Też to jest super sobie zrobić dzień wcześniej, dać do bidomu i mieć jako dodatkową e, ilość błonnika do posiłku. Ty, a może wycisnąć buraki i zrobić barszcz? Już z przeciśniętego soku. No tak, myślę, że to by było super. Nie, nie wiem, czy nie byłby barszcz jeszcze lepszy. Ze względu na to, że, że nie masz tylko wygotowanego soku z buraków, no nie?
Tylko masz taki wlany.
Tylko masz wlany sok.
A, można by było spróbować.
Jestem ciekawa, jakby to smakowało. Dobrze, kochanie, sprzątamy. Jak wypijemy cały ten soczek, będziemy robić kolejny.
A jeśli chodzi o czyszczenie, no to trochę tych elementów jest. Pewnie nie, pewnie,
Jest. Trochę żeśmy go zapchali.
pewnie nie można tego wkładać do zmywarki, znając życie.
Sprawdzę to.
Tu jest jakaś instrukcja.
Z owoców i warzyw usuń pestki i nasiona. Brzoskwinia, śliwka, ale to chodzi o takie duże.
A no to tak, no brzoskwinia, śliwka.
No to to bym nawet nie wpadła, żeby dawać taką pestkę.
Tak.
Przed użyciem mrożone składniki należy rozmrozić. No tak, przecież z mrożonek można truskawki wycisnąć. Uru- nie uruchamiaj urządzenia bez włożenia do niego owoców, warzyw.
Ale przecież pisze, że...
Może to spowodować awarię.
Ale przecież mu pisze, że nie może być mrożone.
Mama, nawet na truskawki.
Ale nie mamy dzisiaj truskawek.
Czekaj, Mikołajku.
Że yy, wyciskając sok z mrożonych owoców należy je wcześniej rozmrozić.
No. To jak tutaj robić lody?
Nie wiem.
Zawsze jak mieszkaliśmy w mieszkaniu w Bielsku, to do wanny braliśmy właśnie takie kielichy y, soku.
Soku.
Zawsze, zawsze.
Tak, i widziałam, że Krzyś nie pije tego soku, <laughs> więc nalałam mu do tego samego kieliszka, to są kieliszki z Ikea, takie stare, stare kiedyś.
Ale musisz go teraz spróbować. I poczujesz się.
Mówi, że teraz smakuje lepiej?
Mhm.
Tato, to ci pakuje sok!
Tak.
Teraz jeszcze do tego kostki lodu, bo były zawsze kostki lodu i gorąca woda w wannie.
Tak.
To była nasza taka rutyna.
Pyszne to było.
Ach no.